Siema, z tej strony Żółty, a to jest kolejny już drugi odcinek z serii serwera sandboxowego na moim kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie pojazd, no, który mi się naprawdę jak na razie najbardziej spodobał na tym serwerze sandboxowym, czyli Type 5 Heavy, dziesiątka japońska. No i na początku omówimy sobie jego działo, jakie jest tutaj na serwerze sandboxowym i na serwerze europejskim. Serwer europejski standardowo na lewej stronie. W poprzednim odcinku zapomniałem dodać, przepraszam, ale tutaj już będą dane pokazane właśnie z tej lewej strony. Tak więc zaczynamy. Kaliber jest ten sam, to jest w ogóle to nie wiem, to są tak małe zmiany takie w tym czołgu, jakieś takie kosmetyczne można powiedzieć, ale dobra. Rate of fire jest taki sam jak na serwerze europejskim, tylko ja tutaj mam po prostu zamontowane moduły, dlatego tu jest troszkę szybciej. Penetracja z 245, 245 jest tutaj, a na europejskim serwerze jest 249, czyli mamy przeskok o 4 penetracji w dół, czyli nerf, ale no jak dla mnie to jest w ogóle nieodczuwalny nerf. Goldowa amunicja i HEK zostaje taki sam, damage także taki sam. Teraz to jest celność na 100 metrów, czyli tutaj mamy lekki nerf, bo jest 0,42, na zwykłym serwerze jest 0,4. Czas celowania jest 2,7, czyli kolejny nerf. Mamy na zwykłym serwerze 2,5. No i to tyle, jeżeli chodzi o działo, czyli ogólnie mamy lekkiego, leciutkiego nerfa do penetracji o 4 mm, to jest nic tak naprawdę. Czas celowania jest gorszy o 0,02 sekundy, no i celność na 100 metrów jest tylko gorsza. Życie zostaje takie samo, 2900, armor też, czyli tu sobie zamykamy. Mobilność. Tu jest prędkość do przodu 25, 11 do tyłu, taka sama jest na serwerze europejskim. Travel speed, czyli prędkość obrotu jest o 1 km na godzinę większy. Na zwykłym europejskim mamy 22 km, mamy 22 prędkość obrotu na sekundę, czyli kolejna taka kosmetyczna zmiana, taka można powiedzieć niepotrzebna. Kamuflaż i to wszystko zostaje takie samo, nic tu się nie zmienia. Jedynie jeszcze zasięg sygnału, z tego co wiem, dostał buffa. To jest dokładnie, już wam mówię. Na zwykłym serwerze jest 750, tutaj mamy 868, no czyli buff, tylko że ten zasięg sygnału to tak mało się, jest taki trochę niezbyt potrzebny. No jednak jest buff jakiś, tak? Ale no. View range 365 jest tutaj, a na serwerze europejskim, na europejskim jest to 400 metrów, czyli kolejny nerf, można powiedzieć. 400 metrów do 365, Leciuteńki nerf, znaczy nie taki leciuteńki, 35 metrów, a to jest dużo już na dychach. Jak zauważyliście, tutaj mam załogę na naprawę, towarzysze broni, żarówka i jakieś tam perki, szybszy obrót, strzał z biodra, to chyba większy sygnał jest to. Bezpieczne magazynowanie u nich, no i tutaj się ten kolejny perk robi. Ogólnie pojazd jak dla mnie jest super. Na serwerze europejskim już tak kolorowo nie jest. A to z tego względu, że wszyscy używają golda. Wiadomo, no bo ja wiem, znam może ze dwie osoby, które nie używają w ogóle golda na serwerze europejskim. No i sam się im dziwię, tak? No bo gold jednak jest teraz ogólnie dostępny, można tak powiedzieć. Ale na serwerze europejskim nie. Znaczy i tak, jest. Zresztą wam pokażę. Jeszcze zanim w bitwę wejdę. Nie, to amunicja. I zobaczcie. Zmniejszę sobie do 10 powiedzmy. I chciałbym kupić golda. Gold to jest to. Proszę. No i nie da się zmienić, żeby to nie było za golda. Mamy do dyspozycji 3900 golda. No przynajmniej ja mam tyle. Niektórzy mają więcej, niektórzy mniej. No ale jakoś nie potrzebuję szczerze tego golda. No nie wiem, mi się strzela dobrze bez golda. I nie można tego zmienić, żeby było na srebro, żeby nie było. Ale wiem, że codziennie dostajemy po 500 golda i chyba po pół miliona kredytów, tak? Chyba pół miliona, z tego co pamiętam. Linia Zygfryda, no dziesiątki, no bo tylko dziesiątki są i lighty 8 tieru, dwie arty. Conqueror i T95, czyli no nie fajnie, nie powiem. No to moim planem będzie pojechanie na przepychacz tutaj, na E6, nie będę klikać, bo jeszcze tam lemingi pojadą. A teraz Lemming Train jest naprawdę powszechny, zwłaszcza na dziesiątkach. No przynajmniej ja mam takiego pecha, że na takie teamy trafiam. Najbardziej będę się obawiać FV-a jak Panzera, bo reszty jakoś średnio. EV, no bo teraz EV215B 183 nie ma golda, czyli teraz ludzie najczęściej strzelają z HE-ków, czyli strzelą i zadawają zawsze damage rzędu powiedzmy 650, 700, czasami nawet 800. Co mi się no nie podoba za bardzo, ale no cóż, już lepiej zostać za takie 700, aniżeli za 1400, tak? Wiadomo. A EV teraz też dostał buffa do pancerza. On mi zajął miejscówkę. Pojadę tędy może na przepychacz. Zresztą nie. Zrobimy inaczej. Pojadę dalej na przepychacz.
Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Zobaczcie, jaki siódmy jest przy mnie malutki. <laughs> Śmieszny. Dobra. Jest typ 5 Heavy. O Jezu, ja nie wiem. O, heavy, heavy, heavy? Dobrze. Nie strzeliłem za 955, nie, nie, nie. To się skumulowało z pociskiem z ISA 7, żeby nie było. Na typa 5 Heavy załaduję haeki, bo teraz najczęściej w takie czołgi, które nie da... 10 sekund tylko ogłuszenia, okej. To nie jest tak źle. Czyli po prostu poprawili to na serwerze na serwerze sandboxowym, że teraz dostaje się mniejsze ogłuszenie i to mi się podoba. Jak najbardziej 10 sekund może być. A ja mu przylosowało lepiej. O, eseta, o kurde. Ale spokojnie, mamy tyle życia, że aż tak bardzo tego nie uczyliśmy. Chyba przeładuję pierwszy. Nie. Aj, dingnąłem się. Może jakbym miał 4 więcej penetracji, ten się nie dignął. Dobra, eseta bokiem wieży. Ale nie uciekaj, robaczku. Dobra. Ciekawe, czy ten typ jest tam cały czas. Ale czy coś tam jeszcze jest? On ucieka chyba. No dobra, pojedziemy tędy. Foch. Foch, powiem wam... Można tu dyskutować, czy dostał buffa, czy nerfa, bo działo ma inne. Ładuje o wiele szybciej, ale z mniejszym damage'em. No jak dla mnie dostał nerfa, bo ja akurat wolałem Fochu... Fochu? Tak się to wymawia? Fosze? Fochu chyba. Wolałem działo 155 mm, tak chyba? Niech on strzeli. Chyba nie strzeli. A tu jest typ 5 Heavy, dobra. Tu powinien strzelić. Ja załaduję następnego hajka. No. O kurde, foch. Zobaczymy, czy mnie przebije. Albo czy ja go przebiję. Nie przebiję. Trzeba się tak trochę kontować tym typem. A on pewnie jeszcze nie przeładował. Dlatego. No. Strzel. Zobaczymy, czy mnie przebijesz. No. Nie umie trafić, no. W sensie ja nie mogę. Co on robi, że tak stoi? On nic. O kurde. O! Teraz uwaga. Drugi teraz, no. Dawaj drugi pocisk, okej. Dawaj trzeci. No, do cholery jasnej. No celność działa, widać, że nie jest zbyt dobra. Dobra, ładujemy zwykłe. Może one jakąś mają nie tyle trajektorię? Jak to się mówi? Trajektorię. No wiecie, o co mi chodzi. One mają, nie no, mają taką samą, no bo co, hajki mogą. Mają przecież taką samą. Nie no, tu go na pewno nie trafię. Odbił się. No i widzicie, pancerz na sandboxowym serwerze coś jednak znaczy, nie? Że nie ma golda, to chcą coś pokazać.
Dobra. Ten obiekt mnie tu martwi trochę. Ale jest wyrównana walka, 7 do 7. A, przebił mnie. No, piątka, piątka, dobra. Kierowcę mi uszkodził, jebany. O, przebił mnie. Tylko nie wiem gdzie właśnie. Typ, bokiem. Dobra, już nie żyje. Foch już powinien A ja tarty dostałem. Foch już powinien przeładować. O, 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 o. Dobra, okej. Dobra. No to było głupie, nie powiem. Głupio zrobiłem. Conqueror strzelił, ale te 92 już nie ma na hita. Tego EV jeszcze nie ma. Co najlepsze grilla też. Co ja tak wolno jadę? Przecież naprawiłem kierowcę. Fajna też jest w tym czołgu depresja, zobaczcie. 10 stopni. Więc to jest naprawdę duży plus. 92. Aj, FV. Wiedziałem. FV. A tam stał, zobaczcie. Jakby mnie arta nie wykryła, to by było jeszcze może bym trochę przetrwał. Zobaczymy, czy przebije typ FV. Przebił. Ładnie. No to już raczej wygrana bitwa. Raczej tak. Ale rozegramy sobie jeszcze jedną bitewkę. Naprawdę lubię ten pojazd, lubię nim grać. No, na 30 sekund ogłuszenie i jakby Grillek nie był teraz awkowiczem, no bo chyba awkuje, to naprawdę powiem wam, że Grill by wygrał tą bitwę. Typ teraz rusza się o 50%, jakby z 50% załogą, wolniej strzela, wiadomo, już to tłumaczyłem, bo ma ten ogłuszenie całe, ten wiatraczek tutaj na górze, jak widzicie tutaj, o, i to ogłuszenie tu. Co mi się no naprawdę nie podoba. Na te 30 sekund, jeszcze te 10. Dobra, na 10 sekund jak najbardziej może być, to jest spoko. Ale już na więcej to średnio mi się to podoba. Ale dobrze, że przynajmniej kombinują nad tym. To mi się podoba, że pracują nad tym, chcą coś w końcu zmienić z tą artylerią. No 6 fragów zrobił typek. Conqueror wyjeżdża. No, ale ze splesza dostaje. No tak, artyleria ma teraz wielkiego splesza. Nie ma co. Rozegramy jeszcze jedną bitwę. A, zapomniałem w ogóle powiedzieć, moduły to mam wentylację, dosyłacz i skupiacz. Zapomniałem o tym powiedzieć. Mógłbym w sumie zamiast skupiacza dać powłokę, ale chyba nie. Chociaż spróbujemy jedną. Tak, dobra. Jedną spróbujemy z powłoką antyrefleksyjną, to się chyba tak nazywa.
A to może w ogóle coś opowiem o sobie. Zaczęły się wakacje. Znaczy już jestem trochę spóźniony, bo zaczęły się dobry tydzień temu, już 2 tygodnie można powiedzieć. A zapomniałem w ogóle jakiś film informacyjny o tym zrobić. Nie ma nic do roboty, jedyne co to nagrywać, nie? Prochorowka. Znowu EV. I 3 arty, tym razem jeszcze gorzej. Najgorsze jest to, że pojadę... Dobrze, że tą powłokę wziąłem. Teraz mi się przyda naprawdę. Bo 3 arty, no to na górkę jedynie mogę pojechać. Maus i z czwarty, twarde sztuki. Kliknę, żeby ktoś tu ze mną pojechał. Jak sam pojadę, to się cofnę najwyżej, no bo co? Na środek nie ma zamiaru jechać. 3 artylerie to nie, nie, nie. A kampi też was zanudzać jakoś nie ma też zamiaru, żebym kampił gdzieś tutaj. Jestem ciekaw, jak taki, powiedzmy, T95 jechałby, gdyby był... Albo nie, nie jechał, tylko by był... Ile by przeładowywał, gdyby był do góry nogami, nie miał dwóch ładowniczych, magazynu amunicji i był jeszcze pod wodą. Jestem naprawdę ciekaw, ile by to trwało. No bo tak, jeżeli jesteśmy do góry nogami, no to ładujemy dłużej o 50%. Jeżeli nie mamy ładowniczych, to też dłużej ładujemy. Jeszcze nie mamy amunicji, w sensie magazynu amunicyjnego, to też ładujemy jeszcze dłużej. A nie, bo pod wodą nie ładujemy dłużej, to mi się pomyliło, ale to byśmy w ogóle nie strzelali pod wodą. Ale tak, to na serio jestem ciekaw. Taki T95 czy nie wiem. FV215B czy Conqueror? O, chyba Conqueror na dłużej ze wszystkich przeładowywuje. Albo T92. Tylko że zanim zadamy im obrażenia tym modułom i załogantom, to jeszcze przewrócimy, to trochę potrwa, to oni jeszcze <laughs> mogą zginąć. Ale podoba mi się ten czołg, naprawdę. Gdybym nie robił samych radzieckich, to bym robił na pewno tego typa. Jeżeli by jeszcze nie było golda na serwerze zwykłym. Ale że jest, no to te drabinki na boku takie. No, Japończycy do najwyższych chyba nie należą, nie? W ogóle też dziwna konstrukcja taka na środku. Z tyłu silnik, ok, a z przodu to takie, nie wiadomo co to. Dobra, heavik. Ładnie. A ta to zu. Fajnie gadają po japońsku. I z czwarty. Sunę się trochę, bo z boku tam mają przestrzał. Arta. Aj, trochę zeszło. Na 10 sekund ogłuszony, czyli nie dostałem chyba bezpośrednio. Ale za tylko 140, za 139 to okej, to trochę tych strzałów od artylerii przetrwam na pewno. 62A. Już taki bardzo niebezpieczny nie jest, jak ma ten spadek penetracji. Na pewno pojawi się na sandboxie u mnie na kanale. Jak zresztą każdy 10. tier.
O, z podpaleniem! Płoń, gnido. Niech go piekło pochłonie, jak to Prochor mówi. Typ. Ach, odbił się. Dobra. Tam jest cały czas. Oj, o Jezus, tak to chyba go nieprawite. O, spróbuję haekiem. Teraz haeki naprawdę do obiegu wróciły, można tak powiedzieć. Zobaczymy, jak haek wejdzie. O nie, zobaczymy, bo zniknął. Kurde, jak ja lubię te dingi na tym czołgu, naprawdę. Podoba mi się po prostu ten czołg. Nie już z wyglądu, to z pancerza i jeszcze z działa. Aj, trochę zeszło. O Jezu, o Jezu, teraz to mi przyfasolili. No patrzcie, jak się odbijają. Zobaczcie. Ciekaw jestem, ile zablokowałem teraz na pancerz, no ale ten by mógł mi tu pomóc. Tylko ja tu z TVP-kiem jestem. A silnika też nie chcę naprawiać na razie, bo jeszcze mi uszkodzą amunicję. Albo co wiadomo, jak to w dzisiejszych czasach jest z tymi cheatami wszystkimi. O, nie przybiłem. No to ciekawe. A że jestem na górce, to jeszcze mi tak wszystkiego trochę... O, zaraz, zaraz. Może zdążę. Dobra, obracamy się. No już trochę po dupie dostałem, nie powiem. Może zjadę trochę. 1 do 5. Dobra. O Jezu, 3 na godzinę. <laughs> No super. Oj, obiekt tutaj za dużo też nie podziała, on nie ma jakiejś super depresji. Oni muszą się wychylić, bo inaczej to nie ma co po prostu. No. O, już go biją. Tu wraca? Chyba nie. Nie wraca. Dobra. Obracamy się. Czy jedziemy do tyłu? Chociaż jakby mi pomogli od boku, to by mógł tu zostać. Nie powiem. Tylko że oni uciekają. No to niezbyt miło. Tam jest Hewik i reszta. No nie no, jak mi od boku tutaj uciekają, no. Barany jedne. Jakby zostali, mógłbym im spotować na górce ze spokojem. O, już jedzie. Muszę trochę do przodu, bo będzie kąt inny i będzie mnie łatwo przebijać.
No. I zobaczcie teraz, co Met ze mną robi. <laughs> Odbił się. <laughs> Dobra. Heavik, ciekawe czy odbije coś jeszcze. Starana, dawaj, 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 tarana, dawaj, dawaj. No. O kurde, i to była kaplica teraz. No ten strzał, ten jeden. Tak to bym jeszcze chwilę pożył. Ale niestety. No, bitwa przegrana, no. Te barany tam. Gdzie ten foch jedzie? O, zamiast zostać. FV też sobie pojechał. No, według mnie trochę głupio team postąpił, że... No zobaczcie w ogóle, Heavik ma model HD. No jest ładniejszy i twardszy na pewno. Gdzieś czytałem, że jest właśnie twardszy, ale... O, a to nasz. Ładnie wygląda. Znaczy ta wieża dziwnie wygląda, to takie odlewane. Znaczy to nie jest odlewane. Nie wiem co to jest, jaki to jest materiał, że takie dziwne pomarszczone. O Jezus Maria. No jebune to jebło, na chuj drążyć temat, nie? Zobaczymy co u Mausa. Maus się dobrze kontuje, tylko jak panzer ma dobrą penę. A, w lewo kręć wieżę, dobrze, dobrze. Pięknie to zrobił. Właśnie tak się gra Mausem. Ci tu coś po rusku piszą. No Maus to już tu długo nie pożyje, a FV też ma model HD, zobaczcie. No moim zdaniem wygląda gorzej niż poprzedni. Płoń, niech cię piekło pochłonie. Te rury jedynie mi się podobają u niego. A tak to, o. Zobaczymy za ile odbiłem, bo to mnie najbardziej ciekawi. Nie wiem, jakieś wartości niemożliwe, czy... Bo trochę odbiłem, cały czas były jakieś dingi, dopóki barany nie zjechały. 5010, widzicie za ile odbiłem? Jeżeli nie ma golda, to pancerz na czołgach ciężkich teraz jest naprawdę, ma znaczenie. Taki typ 5 Heavy, czy właśnie tutaj taki Maus, czy S100 teraz bez golda, naprawdę to są już trudni przeciwnicy. Ciężkie wróciły do łask w skrócie. Ale dobra, to był kolejny czołg, czyli typ 5 Heavy. Jak na razie mój ulubieniec jest mój faworyt na tym serwerze europejskim. Nie europejskim, sandboxowym. Jeszcze wszystkimi oczywiście nie grałem, chyba 113 nie grałem, bo zobaczcie, tu załogi nie mam. 121 też nie grałem, ale to będzie w innych odcinkach. A na razie dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!